Gdy jest relacja i więź i darzymy się szacunkiem, miłością, szacunkiem, gdy tym oddychamy, to w tym momencie po prostu no właśnie to delikatne nawet czasem, albo może nawet ostrzejsze zwrócenie uwagi, że coś jest nie tak, że nie mam zgody na takie czy inne zachowanie. I jeżeli to zwrócenie uwagi jest zanurzone w tej relacji naszej, no to to rzeczywiście w ogóle płynie, tak? To nas buduje, to nas wzmacnia, to tworzy poczucie bezpieczeństwa.
Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich.
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją, a także wychowaniem.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS oraz portalem Edukacja Można Inaczej.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu i na samym wstępie zapraszamy na nasze spotkanie na żywo. Nasze spotkanie, w którym będziemy mogli porozmawiać z chętnymi z Was, którzy by przyjechali na żywo w Krakowie
27 listopada, późnym popołudniem.
późnym popołudniem. Serdecznie zapraszamy. Będzie nam miło, jak dacie znać, kto by chciał, żebyśmy wiedzieli, czy mamy wynająć jakąś kameralną salę, <laughs> czy halę Tauron Arenę, ale generalnie <laughs> mam nadzieję, że będziemy mieli okazję z kimś się spotkać i porozmawiać sobie o edukacji. A korzystając z tej okazji dzisiejszej, chcieliśmy porozmawiać o stawianiu granic. Mianowicie wydaje nam się, że to jest taki, jeżeli mówimy o takich niezniszczalnych tematach związanych z edukacją i wychowaniem, to paradoksalnie żyjemy być może w pokoleniu, które jeszcze pamięta rodziców, którzy głównie stawiają granice. To jednak żyjemy w czasie, kiedy bardzo dużo o tym stawianiu granic się rozmawia, bo pojawiła się jako alternatywa, jako nie stawiamy granic. Pozwalamy na bardzo spontaniczny rozwój naszych dzieci. Kierujemy się ich zainteresowaniami, ich pasjami i wchodzimy w taką nową rzeczywistość, przynajmniej część rodzin, w których tych wymagań czy ograniczeń przede wszystkim, czy mówienie po prostu stop wobec czegoś, jakby zapominamy, jak to robić i stwierdzamy, że być może nie powinniśmy tego robić lub wręcz żyjemy w rzeczywistości, albo gdzie są komentarze mówiące nam o tym, nie zabraniaj czegokolwiek swojemu dziecku. Jak myślisz, Ola? Też tak zacznę, prowokująco. Czy stawiać te granice, a jak tak, to jak stawiać te granice?
Ja myślę sobie tak, że jak to na granicach, nie? Zawsze jest wiele niepokoju, zawsze są ruchy, zawsze jest jakiś trud. Same te granice utrzymać jest naprawdę bardzo trudno i być może też z tego powodu nam, rodzicom jest, czy nauczycielom jest dużo łatwiej z nich zrezygnować, bo po prostu nie wchodzimy w konflikt, nie wchodzimy w jakiekolwiek tutaj takie, no, z naszej strony nieprzyjemne czasami ruchy czy decyzje. A jednocześnie wspominam jeszcze z czasów studiów. Mi to bardzo mocno zapadło w głowę, że największym błędem wychowawczym jest brak konsekwencji. I tak myślę sobie, że właśnie stawianie granic naszym dzieciom jest bardzo mocno związane z konsekwencją. Bo to są takie sytuacje, w których my raz tak, raz tak. Teraz można, teraz nie można, bo nam jest wygodniej, albo szybciej, albo właśnie będzie milej, jak się zgodzimy, chociaż zasadniczo mówiliśmy, że się na coś nie zgadzamy i tu była ta granica. Dlatego poruszam ten temat konsekwencji, bo wydaje mi się, że on jest bardzo mocno związany z tymi właśnie granicami, które staramy się stawiać, czy które uważamy, że powinniśmy stawiać, które stawiamy, a których nie pilnujemy. A jednocześnie wydaje mi się, że nasze dzieci, którym nie stawiamy granic, jest naprawdę bardzo trudno w życiu, w takim naszym codziennym życiu, bo to my jesteśmy dorośli, my kawał życia przeżyliśmy i mamy na karku wiele doświadczeń i my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby pomóc naszym dzieciom rozwijać się, ale w granicach, które my mądrze stawiamy.
No właśnie. Ja mi się wydaje, że tu jest taka ważna kwestia, czym są te granice i po co stawiamy te granice.
Mm.
Bo jeżeli czasami mi tak granice w taki sposób bardzo powszechny kojarzą się bardziej z dystansem. Jeżeli wchodzę do szkoły i nauczyciel stara się zachować wobec mnie duży dystans, stawia mi granice nieustające. Jak mam zachować się, jak mam mówić, kiedy mam usiąść, o której mam przyjść, o której mam stać przed salą ustawiony do wejścia.
Mm.
Jest mnóstwo jakby zadań i takich granic co do mojego, licznych granic dotyczących moich zachowań. I wydaje mi się, że czasami te granice są stawiane tam, jakby czasem dla wygody dorosłych, a nie dla wychowania dzieci.
Mm.
Z kolei stawianie granic, wydaje mi się, ma bardzo taki ważny, jest takim elementem wychowania, bo tylko przy jakby wypracowaniu tego, co jest granicą, gdzie przekraczam, a nie przekraczam, toczą się jedne z ważniejszych rozmów dotyczących tego, co w ogóle można albo powinno się robić lub nie powinno.
Mm.
I ja jestem w dużej mierze za swobodą, w której jakby odbywa się nasz taki proces wychowawczy, jeżeli chodzi o nasze działanie, ale zarówno w szkole, jak i w domu.
Mhm.
Ale ta przestrzeń jest określona bardziej kulturą. To ta kultura buduje, czy tworzy tą atmosferę, i wyznacza ją sama przez się.
Mhm.
Że przez to, w jaki spokój ze sobą rozmawiamy. Czy krzyczymy, czy nie krzyczymy, czy jesteśmy spokojni, czy argumentujemy, czy nie argumentujemy. Bo jeżeli tu jesteśmy, jakby dbamy o tą kulturę jakby bycia, czy się przytulimy, czy rozmawiamy, czy jesteśmy ciepli, czy się zauważamy, to jakby ja nie widzę tam zbyt wielu tych przestrzeni do tych granic.
Mhm. Mhm.
Tak jak czasami rozmawiamy ze sobą jakby w domu, że mam pretensje czasami, że nie, albo ja mam żal do siebie, że nie postawiłem granicy w sytuacji, kiedy któreś z dzieci nieuprzejmie albo lekceważąco odezwało się na przykład do ciebie.
Mhm.
To czy nie dałem sygnału, że chyba przekroczyłeś albo byłeś na granicy, że to nie było tak i powinieneś chyba albo porozmawiać z mamą, albo nam coś wyjaśnić przy tym stole.
Mhm. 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 Mhm.
I bardziej mam wrażenie, że to jest taki rodzaj, nie to, że tą granicę mam zaznaczoną i wszyscy chodzą w jakimś takim rejonie otoczonym zasiekami, tylko to jest coś takiego, że my tak delikatnie palcem zaznaczamy jak na wodzie, tu nie, tu nie, tam nie, tam, słuchaj, może jednak jak jest relacja i więź i my rozmawiamy, to jednym z tematów rozmów może być też to, albo wręcz powinno być, czy przekroczyliśmy, czy nie nadużyliśmy, czy zrobiliśmy coś, co się nazywa przekroczeniem granicy.
Tak. Tak. Mhm.
I rozmowa o tym jest jednocześnie stawianiem tej, no, to nie rób tak drugi raz, albo to ja się na to nie zgadzam.
Mhm. Znaczy, wydaje mi się, że to bardzo, bardzo jest ważne. Może jeszcze raz bym to jakoś tak wyłowiła z tego, co powiedziałeś teraz. Gdy jest relacja i więź, bo gdy jest relacja i więź i darzymy się szacunkiem, miłością, szacunkiem, gdy to jest po prostu, gdy tym oddychamy, to w tym momencie po prostu, no właśnie to delikatne nawet czasem, albo może nawet ostrzejsze zwrócenie uwagi, że coś jest nie tak, że nie mam zgody na takie czy inne zachowanie. I jeżeli to zwrócenie uwagi jest zanurzone w tej relacji naszej, no to to rzeczywiście w ogóle płynie, tak? To nas buduje, to nas wzmacnia, to tworzy poczucie bezpieczeństwa, dajmy na to w naszej rodzinie, czy w naszej grupie, szkole, klasie, gdziekolwiek jesteśmy, w naszym zespole, bo to znaczy, że mamy wrażliwość na siebie nawzajem i darzymy się szacunkiem. A w momencie, gdy jest tak, jak dawałeś ten pierwszy przykład, nie ma żadnej relacji, wchodzisz do budynku, spotykasz jakiegoś obcego sobie człowieka, który jest, nazwijmy to nauczycielem, tak, i on wokół siebie tworzy, to bardziej nawet nie nazwałabym granicę, tylko jakiś mur, no to w ogóle nawet tu nie jest kwestia przekraczania, to jest nawet nie dotrzesz, nie przejdziesz, niedostępności pewnej, tak.
Niedostępność po prostu.
Tu wydaje mi się, że tworzenie granic przez rodziców względem dzieci, może o tym załóżmy aspekcie, jest absolutnie ogromnie takim wielkim przejawem miłości do dzieci i do siebie nawzajem, bo to jest ten moment, kiedy pokazujemy, kiedy świadczymy sobą, kiedy my również w tych granicach się poruszamy, bo co to będzie za granica, jeśli my nie pozwolimy dziecku nieuprzejmie się zwracać, a sami będziemy do siebie rzucać, obrzucać się mięsem, no to w ogóle wiadomo, ale gdy to z nas będzie wypływało, gdy będziemy świadczyli o tym.
No tak. Tak, ale w jakiejś mierze ten temat stawianie granic jest związany z czymś takim bolesnym. No bo generalnie to, jak jest relacja, ludzie są, rozmawiają, śmieją się, wygłupiają się, to jakby można powiedzieć w rodzinie, w towarzystwie, w klasie, to jakby nie jest jakby przedmiotem teraz jakby dyskusji, jakby problemem. Problemem jest to, że stawiam granice. A to często jest związane z pewnym też takim dyskomfortem dla rodzica i dla dziecka, dla nauczyciela i dla ucznia.
Mhm.
I moim zdaniem ważne jest to, w jakim momencie stawiasz tą granicę. Bo są rzeczy, które są takie nieakceptowalne i w tą granicę stawiasz w każdym momencie.
Mhm.
Typu zagrożenie życia dziecka, typu nie wiem, ktoś chce wbiec na czerwonym świetle i ty go łapiesz za rękę, więc stawiasz granicę fizycznie, prawda?
Mhm.
Trzymasz go, odsuwasz go od chodnika, nawet odchodzisz 10 metrów dalej i rozmawiasz i w ogóle mówisz, nie ma takiej opcji, żebyś tak się zachowywał.
Mhm.
Zginiesz. Są też takie sytuacje, kiedy są takie niby jakby bezpieczniejsze, ale gdzie wymaga reakcji. Na przykład nasze dziecko postanowiło zrobić nam scenę w sklepie, w supermarkecie i krzyczy, że chce tą zabawkę albo ten baton. I nie ma opcji, musisz, bo będzie krzyczeć. No to zdobywasz się wtedy na to, moim zdaniem, że stawiasz granicę, no wychodzisz, prawda?
Mhm.
Wychodzisz z tym dzieckiem z tego sklepu i mówisz, że nie wyjdziemy, póki nie przestaniesz płakać, albo odwiozę cię do domu, zostaniesz w domu z mamą, ja wrócę sam po zakupy.
Mhm.
To jest ta granica, prawda?
Mhm.
Mi się wydaje, że trzeba, określając granice, też używać takich środków, które nie spowodują, nie będą jakąś napaścią na dziecko, tylko będą postawieniem granic. Nie muszę się na niego drzeć, krzyczeć. Kiedyś jeszcze ktoś dostał jakieś klapy pod sklepem za to, że abstrahując, że jest karalne, to generalnie jest bez sensu. Ale generalnie coś takiego, co rzeczywiście to co powiedziałeś o tej konsekwencji.
Mhm.
Wrócisz do domu i zostaniesz. I nie musisz ze mną iść na zakupy, ale pojechaliśmy tu razem, żeby mieć frajdę. Ustaliliśmy, że razem wybieramy rzeczy, które są potrzebne do domu, ale dzisiaj nie kupujemy ani żadnych słodyczy, ani żadnej zabawki.
Mhm.
Nie chcesz? Dobrze, to wracasz. Płaczesz? Trudno. Wracasz, odstawiam cię.
Mhm.
Chodzi o to, żeby nie bać się tego płaczu, ale generalnie mieć też pomysł na te postawienie granic i nie oddać się tym emocjom, które wkłada w nas jakby dziecko, bo generalnie czasami granice są takie, że dziecko próbuje i patrzy, na ile my będziemy rozedrgani, bo dzieci nie zawsze są takimi niewiniątkami. I też dzieci przestają czasami reagować w jakiś taki sposób prowokujący, kiedy widzą nas w tej konsekwencji bardzo spokojnymi.
Ja jeszcze tak myślę właśnie to, o czym mówisz, nawiązując do tego spokoju. Na pewno takich granic nie powinniśmy stawiać, będąc w emocjach. Ja nie mówię teraz o sytuacji przy ulicy, tak? Ale w momencie, gdy my wszyscy jesteśmy w jakimś konflikcie i we wszystkich się gotuje, no to teraz stawianie granic to jest prawdopodobnie jakiś już na porażkę zdany ruch. Natomiast w momencie, gdy załóżmy mamy już do czynienia ze starszymi dziećmi, to umówić się w spokojnym momencie na rozmowę. I ta granica jest postawiona w formie, że my się na coś umawiamy, my razem się na to umawiamy. To ten sławetny temat z telefonami. Większość rodziców się zmaga z tym, w jaki sposób właśnie ograniczyć i jak tutaj z tymi telefonami. W momencie, gdy na przykład masz bardzo fajny moment, nawet się możesz naprawdę umówić do kawiarni na kawę, bo traktuję cię poważnie. Ciebie, synu, traktuję poważnie. Porozmawiajmy o tym, w jaki sposób możemy się dogadać, żebyś korzystał z tego telefonu i żeby ten telefon cię nie osaczył, żebyś nie był zniewolony przez ten telefon. Jeśli na przykład umawiamy, tak, że wieczorem przed pójściem spać, żebyś nie zasypiał z tym telefonem, zostawiasz go w kuchni na stole, bo to ci pomoże, bo ci pomoże nie stracić wzroku, tam czegoś, czegoś, czegoś tam jeszcze, może się wyśpisz lepiej, bo to światło nie będzie. I w momencie, gdy to jest fajna, spokojna rozmowa, zanurzona w relacji, bo jeśli nie będzie tej relacji, no to. I bardziej wtedy wprowadzenie takiej granicy, czy też pewnej zasady, na co się umawiamy we właściwym momencie.
Tak, choć czasami, Ola, choć nie oszukujmy się, czasami w życiu to są takie fajne historie, które chcielibyśmy, żeby były i doświadczamy tego, ale doświadczamy także, że nie, bo nie.
Mhm.
I wtedy też stawianiem granic jest to, że słuchaj, z racji tego, że <laughs> odpowiadam za ciebie i widzę, co się jakby z tobą dzieje, to po prostu nie będziesz miał telefonu albo on zostaje w kuchni.
Mhm.
A masz go 12 godzin dziennie i to ci powinno wystarczyć.
Mhm.
I to jest taka rozmowa, kiedy czasami przestajesz negocjować, a po prostu wydajesz informację, że tak będzie.
Mhm.
I musisz wtedy w jakiś sposób być przekonany, że to, co zdecydujesz, będzie bezboleśnie. Nie mówię, że pozbawienie telefonu jest w cudzysłowie bezbolesne dla niego, bo załóżmy, ten młody człowiek będzie myślał sobie, że cierpi. Tak przynajmniej będzie mu się wydawało. Ale generalnie będzie wymagało więcej jakby konsekwencji od rodzica, żeby jakby to zachować, ale generalnie ten telefon ma tam być. Jeżeli nie, Nie będziesz miał telefonu.
Mhm.
Ale i chyba o stawianiu granic często myślimy o takich bardzo ostrych sytuacjach. Ja pamiętam, no to dzisiaj pamiętam, no mimo że to były lata 70. czy 80., jeździło się w innych realiach, były granice. Jeżeli wrócisz później, następnym razem nie wyjdziesz. To była granica. Ale to tyle było jasno, że wróciłem później, bo coś i nie wyszedłem, to tak, to po prostu nie było jakby długiej dyskusji.
I konsekwentnie.
No. Wróciłem później, prosiłem może o coś rodziców, a mogę jeszcze raz, to jednak tam. Nie, umawialiśmy się, spróbujemy na drugi raz, ale konsekwentnie, jeżeli tak wróciłeś, to ten następne wyjście nie ma go. I ta konsekwencja też, to co wspominałaś w tych stawianiu granic, była tak, wyjaśniała sytuację. Wbrew pozorom mogłem być zły, nieszczęśliwy, wkuty, ale nie była to dla mnie niezrozumiała sytuacja.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że w tym stawianie granic powinno być zrozumiałe.
Tak.
Wiecie, jakby to wszystko zależy od punktu widzenia. Równie dobrze, słuchaj, może słuchać tego podcastu jakiś psychopata, który się utwierdzi w tym, że jego setki granic, które stawia dzieciom, są bardzo słuszne, ponieważ on jest o tym przekonany, one wszystkie wydają mu się racjonalne i chronią bezpieczeństwo jego dziecka, prawda? To wszystko musi być zanurzone w tym, co ty powiedziałaś na początku, w tym, że wszystkim jest relacja i miłość i czas na rozmowę i to wszystko ma charakter jakby stanu normalnego.
I zaufanie.
Tylko my mówimy o tym, że ten stan normalny zakłada też stawianie granic.
Mhm. Tak.
Niektórzy żyją w takiej rzeczywistości, że nieustannie stawiają granice, ale nie mówimy tu o patologii i generalnie ktoś to tak działa, myślę, że nie słucha tego jakby podcastu. Myślę bardziej odwrotnie, o rodzicach, którzy mają w ogóle dylemat, czy stawiać granice. I w tej sytuacji mówimy, żeby stawiać, żeby robić to w sposób taki racjonalny i rozważny i taki, żeby dla dziecka było jasne i dlaczego.
Mhm.
I wtedy, kiedy mówimy, że stawiamy, to rzeczywiście stawiać, bo grożenie granicami, ich niestawianie i niebycie tu konsekwentnym, to jest jeszcze gorsza robota niż mówienie o tym, że postawimy te granice.
Tak. Tak. I zostawianie dzieciaków samych z podejmowaniem trudnych decyzji, bo bardzo często nam jest tak wygodniej, bo my taką wolność wprowadziliśmy. Dzieci decydują, same decydują. Decydują, czy chcą iść do przedszkola rano, czy nie chcą iść do przedszkola. To jest bardzo trudna decyzja dla 3- czy 4-letniego dziecka. I niestety, ale sorry, ale my jako rodzice podejmujemy decyzję, czy Jasio idzie do przedszkola rano, czy nie idzie do przedszkola rano. I jeżeli my nie postawimy tej granicy, mamy Jasiu, jest nam bardzo smutno i bardzo przykro, bo to jest bardzo dla ciebie trudna sytuacja rano, musisz wstawać i tak dalej. I jest ci smutno się z mamusią rozstać, ale jednak zdecydowaliśmy jako mama i tata, że idziesz dzisiaj do przedszkola.
Tak.
A jeżeli my powiemy zdecyduj, to my sobie nawet nie wyobrażamy, z jaką trudną decyzją zostawiamy tego trzylatka. I jeszcze jedno tylko chciałam, przepraszam cię Marcinku, bo mi umknie to.
A propos jeszcze tej młodzieży bardziej, może nie tyle dziecka, troszeczkę starszych dzieci, że im więcej tego zaufania, tych naszych naprawdę dobrych relacji, tym jakby mniej tych sytuacji, w których my musimy się zmagać z tym stawianiem i tych konsekwentnym, bo po prostu, bo te dzieci trochę nie za bardzo mają przed czym się buntować, bo jeśli im ufamy, jeżeli się umawiamy, że wrócicie przed zmrokiem albo tam, nie wiem, o którejś, to wiemy, że nawet jeżeli on się 15 minut spóźnił, to tak naprawdę jakby wiemy dobrze, że nie wiem, autobus się spóźnił, tak?
To znaczy, wiemy, po te 15 minut w cudzysłowie, to jakby to jest ta kwestia, którą rozważasz, że wiesz, czy to była kwestia nonszalancji, czy czegoś tam, ale generalnie my jesteśmy przeciwko takim instrukcjom.
A nie, że ktoś kombinuje. Tak, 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 oczywiście.
5 minut tak, 15 minut nie. Pewnie my się trochę tu różnimy, jestem bardziej, jak się umawiamy, to się umawiamy. To było 15 minut wcześniej zdecydować o tym, że wracasz, żeby zdążyć na czas.
Nie, nie różnimy się. To akurat specjalnie.
Tak, ale generalnie, ale chodzi o to, że żeby
Tak.
tylko dla mnie jest jeszcze taka ważna kwestia, że warto jakby przy tych granicach i to, co ty, Ola, powiedziałaś, mieć świadomość tego, że to się jakby różni w czasie. To znaczy, żeby pytać dzieci o pewne rzeczy, bo jakby pytając o coś, powoduje, że ten ktoś podejmuje decyzję.
Mhm. Mhm.
Jeżeli może podjąć decyzję, to znaczy, że granica jego wolności przesuwasz ją. To znaczy, czy możesz iść do przedszkola, czy chcesz to zjeść, czy nie chcesz zjeść tego. I trzeba dobrze się zastanowić, w których przestrzeniach zostawić tą wolność, typu w co się bawimy, w co gramy, co obejrzymy, gdzie pójdziemy na spacer. Jest bardzo dużo takich miejsc, a tak naprawdę, przepraszam, ja jestem z domu, <laughs> jedliśmy to, co mieliśmy do zjedzenia w domu, prawda?
Tak.
To jemy, zapraszam. Możemy podjąć decyzję, jesz czy nie jesz, ale nie, że teraz tatuś będzie stał czy mamusia od stołu i będziemy jechali, bo ty jeszcze do tego zachciałeś takiego jogurtu, tak, albo pomidorka.
Tak. Tak, tak, oczywiście. Pomidorka.
Nie ma pomidorka. Mamy musztardkę, nie mamy musztardki, mamy ogórka. Cokolwiek. I my czasami wkopujemy się jako rodzice takimi pytaniami, gdzie najpierw dajemy dużo przestrzeni, później dziecko ma przestrzeń, to mówię gdzie, a później musimy postawić granicę w przestrzeni, w której zapytaliśmy dziecko o coś. Jak pytamy codziennie dziecko, czy chce iść do przedszkola, ono codziennie mówi nam, że nie, w ogóle nie ma ochoty, żebyśmy sobie nie wyobrażali, to ono w pewnym momencie poczuje się coraz bardziej władne do tego, żeby nie iść do szkoły czy do przedszkola. W związku z tym te rzeczy przedstawiamy, możemy porozmawiać o tym inaczej, co będziemy robili po przedszkolu, o czym pogadamy, co poczytamy. No, jest dziesiątki rzeczy, gdzie możemy jakby sobie z tym radzić, a jest kilka. Z kolei warto zaznaczyć, bo to są takie nieliczne przestrzenie, gdzie my tą granicę wyznaczamy. Można się mówić, że jak idziemy do szkoły czy przedszkola, po której idziemy spać i co jemy na kolacji, w cudzysłowie, sami powinniśmy tak wewnętrznie mieć świadomość, ile dziennie w takich komunikatach o tych granicach jakby dajemy informacje. A po drugie, pamiętajmy, że tak jak w szkole, my pewną granicę też stawiamy pewnym sposobem bycia.
Jeżeli mówimy spokojnie, cicho, to jest duża szansa, że dziecko też będzie mówiło spokojnie, cicho.
Mhm.
Kiedy krzyczymy, jest duża szansa, że zacznie ono krzyczeć. Więc my sami, bo granice nie stawia się tylko w ten sposób, że się mówi wolno, nie wolno.
Tak.
Granice też się stawia pewnym sposobem bycia i przyzwolenia na coś. Typu, wystarczy powiedzieć, hola, hola, nie, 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 teraz już nie rozmawiasz z mamą. I to jest postawienie granicy. Nie, że nie wolno opowieści o całej kulturze i zachowaniu, prawda? My jako rodzice powinniśmy mieć świadomość, że jakby jak rozmawiamy ze sobą, jak mama, tata, o czym rozmawiamy ze sobą, nie wiem, czy przeklinamy w domu, czy robimy jakieś dziwne rzeczy, to wszystko jest jakby sygnałem dla dzieci, gdzie my stawiamy granice. Jak słuchamy muzyki, czego oglądamy, czy cały czas leci odpalony telewizor w domu, na ile korzystamy z telefonów i czy tatuś siedzi w telefonie.
Tak. Tak.
To wszystko jest elementami tego, co później się przekłada na pewne informowanie dzieci i stawianie im tychże granic.
Tak mi się skojarzyło, uśmiecham się, dlatego wczorajsze zdanie z kazania, które nam tak bardzo przypadło, jak święty Franciszek wysyłał swojego brata, żeby głosił Ewangelię, powiedział mu
No. W sprawie głoszenia Ewangelii to
w sprawie głoszenia Ewangelii: idź i głoś, jeśli to konieczne, użyj słów.
będzie. Tak, tak, tak.
<laughs> Czyli całym sobą, całym sobą. A jeszcze całym użyj słów.
Stawiaj granice, jeśli to konieczne, użyj słów.
Ale jeszcze taki właśnie jeden, może tak już kończąc, jeśli jeszcze może Marcinku, ty masz coś dodać. Jeszcze tak pomyślałam sobie, że może warto by było jeszcze powiedzieć, żeby to wybrzmiało, że jak jesteśmy rodzicami, to powinniśmy być spójni w tym, mówmy już teraz tak wprost, stawianiu granic.
Tak.
Bo myślę, że doświadczeniem wielu dzieci jest to, że jak nie załatwił tatusia, to pójdzie do mamusi, nie?
Mm.
I to jest taka nasza rzeczywistość codzienna, myślę bardzo często obserwowana w sklepach, <laughs> właśnie przy tych batonach i tak dalej. Albo do babci, albo do cioci, nie? I tutaj wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żebyśmy my mieli spójną myśl jako rodzice, jako małżeństwo, bo to uchroni dzieciaki przed...
Tak. Tak. Tak, tak. Taką też, a nawet jak czasami mama z tatą zgodzi się, a mama później poprosi tatę, to wszystko jeszcze jest do przejścia, tylko że generalnie, żeby to nie było stałym elementem gry dziecka i naszej wzajemnej rywalizacji jako rodziców, bo to się robi wtedy słabe.
Poczucie bezpieczeństwa buduje nieprawdopodobne. Tak, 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 tak.
Także temat stawiania granic jakby jest bardzo mocno wkomponowany w to, co się dzieje w naszych domach czy w szkole, a jednocześnie i on musi być, i on jest znowu takim tematem, jest ważny i on jest często poddawany rozmowie, no bo te rzeczy, które są, tak jak ty wspomniałeś na samym początku, na granicy to są te, które podlegają pewnym dylematom, które nie są do końca takie oczywiste, które jakby my naruszamy albo rozszerzamy, albo jeszcze nie daliśmy tej odpowiedzialności, albo już daliśmy tą odpowiedzialność, prawda?
To jest bardzo ważne. Tak.
Albo
Poza tym temat stawiania granic to jest temat właśnie budowania bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa. Jeżeli ja jestem przyzwyczajona do tego, że jeżeli rodzice powiedzieli coś i tak się stało, to ja wzrastam w tym, że tak jest, jak oni są konsekwentni w tym. A w momencie, kiedy za każdym razem jest inna odpowiedź i inna decyzja, bardzo.
To mówisz o pewnej stabilności, bo z drugiej strony to trzeba z tym zdaniem trochę uważać, że jestem przyzwyczajony z tym, że rodzice powiedzieli coś i tak się stało. To też jest trochę niebezpieczne, no bo jedynym punktem odniesienia do tego, że rzeczywistość wygląda tak jak, no wiesz, no, dziecko ma samo doświadczać, bo to...
No tak, no oczywiście, no wiem. Tylko chodzi mi o to, że jeżeli my jako rodzice jesteśmy nieprzewidywalni, bo dzisiaj się uśmiechaliśmy i zgodziliśmy się na wszystko, a jutro się wydzieramy, bo ktoś o coś zapytał i chciałby coś zrobić i nie ma zgody na to.
Tak. To byłoby bardzo fajne też jakby w tym kontekście tego tematu, tak jakby już go powoli, tak jak Ola powiedziała, lądując, jest bardziej nie czy stawiamy, tylko żeby z pełną świadomością je przesuwać, te granice i rozszerzać.
Tak.
Znaczy wtedy, kiedy dziecko wreszcie do czegoś dorasta, albo wzrosło, albo to powiedzenie tego, słuchaj, jesteś tak duży, że...
Tak. Tak. Sam zdecyduj.
Albo tak, sam zdecyduj, czy w pamięci o tym telefonie, czy w pamięci o tym, co obejrzysz, czy filmie, czy gdzie wyjdziesz, a jak myślisz, o której powinieneś wrócić, a czy dasz sobie sam radę, jak...
Tak.
To są te rzeczy, kiedy my dajemy sygnał, kiedy ją przesuwamy, nawet rozszerzamy.
Tak.
Słuchaj, tak, my się zgodziliśmy na to, zauważyłaś?
Właściwie to jest klucz.
Jeszcze rok temu w zasadzie to nie pozwoliliśmy ci, ale teraz ci pozwolimy, bo...
Tak.
I to jest tą granicą, jakby bardziej tym obszarem, który my dajemy do odpowiedzialności, powinniśmy jeszcze bardziej jakby operować. I to jest jakby bardzo istotne w kontekście myślenia o stawianiu granic, nie tylko w sensie jakby takiego jakby ograniczenia, tylko rozszerzania. Rozszerzania.
Rozszerzania tej odpowiedzialności.
Tak, tak, tak. Także zachęcamy do stawiania i rozszerzania i cały czas zastanawiania się nad tym.
Fantastycznie. W ogóle do refleksji i do refleksji nad tym tematem. Tak jak myśmy dzisiaj dzielili się naszym.
Tak. Tak, to jest sól tego naszego wychowania.
I co? I na koniec jeszcze zapraszamy do Krakowa 27 listopada.
Tak, no. Tak.
Ogromnie się cieszymy, że będzie taka okazja.
Możemy porozmawiać o rozszerzaniu granic.
Tak, ale ogromnie się cieszymy, że będziemy się mogli zobaczyć na żywo.
<laughs> Na żywo. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego odcinka.
I zachęcamy do pozostawienia komentarzy i podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS oraz portalem Edukacja Można Inaczej.